Jesteśmy przyzwyczajeni, że zabytek to jest coś bardzo konkretnego, materialnego. Na przykład stary pałac, albo zamek, albo kościół, albo kamienica. Po prostu coś z architektonicznej krwi i kości, czyli cegły, kamienia albo drewna. Ale istnieją też zabytki dużo bardziej ulotne, takie, których materią nie jest wcale mur albo więźba dachowa, tylko kształt przestrzeni. O co w tym chodzi? Wyobraźmy sobie jakieś stare miasto, takie, które rośnie, rozwija się przez setki lat. Naturalną rzeczą jest, że starsze budynki, które na przykład są w złym stanie technicznym albo z jakiegoś powodu są już niefunkcjonalne, są burzone i na ich miejsce stawiane są nowe, lepsze, nowsze, bardziej funkcjonalne. Po wielu, wielu latach może się okazać, że po kolei pojedynczo wszystkie budynki zostały zamienione właśnie na nowsze i żaden z budynków nie pamięta już najdawniejszych czasów, tego pierwszego założenia miasta. Ale cały czas jest coś, co w każdym mieście czy w wielu miastach pamięta ten moment założenia miasta. Bo przecież dużo łatwiej jest zburzyć jakiś budynek i zbudować nowy, niż przesunąć całą ulicę, przy której ten i wiele innych budynków stoi. I takim świadkiem historii, który pamięta najdawniejsze czasy w wielu miastach, takim niewidzialnym zabytkiem jest ta przestrzeń pomiędzy budynkami, na przykład układ ulic albo kształt jakiegoś placu. I dzisiaj chciałbym właśnie zająć się takimi niewidzialnymi zabytkami, zabytkami urbanistyki, jakie pozostały po starożytnym Rzymie. Kiedy myślimy o zabytkach rzymskich, to pierwsze skojarzenie to może być na przykład Koloseum, albo jakiś akwedukt, albo ruiny świątyni. Ale starożytny Rzym zostawił też bardzo wiele właśnie zabytków urbanistyki. I skoro mówimy o Rzymie, to udajemy się do stolicy cesarstwa, czyli miasta Rzym, na jeden z jego najpiękniejszych placów, Piazza Navona. Wspaniałe wnętrze urbanistyczne z pięknymi barokowymi fontannami, ale przyjrzyjmy się temu, jak on wygląda z góry, bo ma bardzo charakterystyczny kształt. Bardzo wydłużony, te dłuższe boki są właściwie równoległe, z jednej strony zamknięty prosto, a z drugiej zamknięty okrągło, takim łukiem. Ten kształt oczywiście nie jest przypadkowy, nie powstał samoistnie w wyniku jakiegoś rozwoju miasta w średniowieczu. Dokładnie w tym miejscu, co dzisiaj jest Piazza Navona, w pierwszym wieku zbudowano stadion lekkoatletyczny. Jak on wyglądał? Miał dwie równoległe trybuny ustawione naprzeciwko siebie, które były połączone taką okrągłą trybuną, która razem z nimi tworzyła kształt bardzo rozciągniętej litery U. Kiedy ten stadion przestał być potrzebny, to po prostu na miejscu tych trybun, w ich ruinach zaczęto budować nowe budynki. Ale kształt tej litery U pozostawał. I w ten sposób Piazza Navona jest zabytkiem, który pamięta czasy rzymskie, mimo tego, że żaden z budynków, które na nim stoją, nie pochodzi ze starożytnego Rzymu, ale ten kształt już tak.
Z Rzymu przenosimy się do Florencji. No ale hola hola, chyba żaden człowiek nie jeździ do Florencji, aby podziwiać antyczne rzymskie ruiny. Po pierwsze dlatego, że niespecjalnie są tam jakieś antyczne rzymskie ruiny do podziwiania, a po drugie, no do Florencji jeździ się po to, aby oglądać renesans i chłonąć atmosferę włoskiego Quattrocenta. Ale prawda o Florencji jest taka, że całe ścisłe centrum miasta to tak naprawdę jeden wielki zabytek antycznej rzymskiej urbanistyki. Owszem, budynki są średniowieczne, renesansowe, barokowe, XIX-wieczne, współczesne, ale ulice, przy których one stoją, a to jest inna historia. Spójrzmy na to z góry. Wyraźnie widać, że centrum miasta to jest taki prostokątny obszar zupełnie inny niż to, co go otacza. Przede wszystkim dlatego, że ma regularną siatkę ulic, równoległych i prostopadłych do siebie. W ten sposób Rzymianie zakładali swoje miasta, taką regularną siatkę ulic. Do dzisiaj czytelne są najważniejsze ulice na osi północ-południe Cardo, wschód-zachód ulica Decumanus. Na przecięciu Cardo i Decumanus w każdym rzymskim mieście pojawia się plac. I tak samo jest we Florencji. Ten plac od 2000 lat jest w tym samym miejscu. On trochę zmieniał kształt, ale w to samo miejsce antyczny Rzymianin przychodził na forum i dzisiaj współczesny Włoch przychodzi na Piazza della Repubblica. Cały czas ten plac jest najważniejszym publicznym miejscem w całym mieście. Ale we Florencji jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Rzecz, którą bardzo łatwo przeoczyć, chodząc po takich wąskich, krętych uliczkach. Jest taka uliczka, która wygląda tak samo jak wszystkie inne wąskie i kręte średniowieczne uliczki. Ale jeśli spojrzymy z góry, to okazuje się, że ona jednak nie jest jak inne, ponieważ układa się w charakterystyczny kształt elipsy. Co więcej, jeśli spojrzymy na inne dawne miasta, to okaże się, że taki eliptyczny blok zabudowy, albo eliptyczna ulica, albo eliptyczny plac pojawia się w wielu miejscach. To jest Lucca, to jest Asyż, to jest maleńka miejscowość na południu Włoch Venafro i wszędzie tam są takie eliptyczne bloki zabudowy. Przypadek? No raczej nie. Raczej też można odrzucić hipotezę, że jakiś olbrzym chodził z eliptycznym stemplem i wszędzie stawiał pieczątkę. Sprawa robi się bardziej klarowna, jeśli spojrzymy na plany tych kamienic, które stoją w tym eliptycznym bloku we Florencji. Okazuje się, że ich fundamenty mają charakterystyczną cechę. Ich główne ściany rozchodzą się promieniście od środka i to właśnie te główne, grube ściany wyznaczają ten eliptyczny kształt. Dokładnie tak samo jest w rzymskim Koloseum. Ono też jest eliptyczne, a ten kształt tworzą te główne ściany, które rozchodzą się tak promieniście od środka. Ponieważ we wszystkich tych miastach Rzymianie zbudowali amfiteatry. Ogromny był w Rzymie i jest do dzisiaj zachowany. Mniejsze stały w innych, mniejszych rzymskich miastach. To były miejsca walk gladiatorów, taki budynek rozrywkowy, który Rzymianie trochę tak jak ten stempel stawiali właśnie we wszystkich miastach, które zakładali. I znowu, to miejsce stało się świetnym miejscem, żeby zbudować tam w jego ruinach jakieś nowe domy, kiedy walki gladiatorów odeszły już do przeszłości, ale ten kształt pozostał i ten kształt pamięta rzymskie czasy, mimo tego, że żaden z tych budynków, które w tym miejscu stoją, już nie.
Jednak relikty dawnej rzymskiej cywilizacji znajdziemy nie tylko w miastach, ale także na włoskiej i południowo-francuskiej wsi. Na przykład tutaj. Moim zdaniem ten fragment okolic Imoli wygląda jak powiększony do gigantycznych rozmiarów zeszyt w kratkę. Szosy biegną po prostych liniach, krzyżują się pod kątem prostym w równych odległościach od siebie. Dlaczego tak jest? To są centuriacje. Dawno, dawno temu jakiś anonimowy rzymski urzędnik dostał zadanie podzielenia pól na równe kawałki. Zrobił to najlepiej i najprościej jak umiał. Prostymi liniami wyznaczył wielkie, identyczne kwadraty. I tak już zostało. Po miedzach poprowadzono szosy i do dzisiaj ta decyzja tego bezimiennego urzędnika ma wpływ na to, jak współcześni Włosi jeżdżą swoimi samochodami. Zachęcam do tego, aby samemu popatrzeć na zdjęcia satelitarne i poszukać tych reliktów dawnych cywilizacji we współczesnych miastach i na współczesnej wsi. I jeśli ten odcinek będzie miał dużo łapek w górę, to zrobimy też osobny odcinek o niewidzialnych zabytkach w polskich miastach. Koniecznie kliknij też poniżej, aby zobaczyć kawałek Rzymu w Warszawie i kliknij tutaj, aby subskrybować ten kanał. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia.